Cześć, tu Czarek z BEKER Polska. Witam Was w kolejnym odcinku z naszej serii, gdzie analizujemy kosztorysy i wartości odszkodowań różnych modeli samochodów na polskim rynku. Dzisiaj mam dla Was coś specjalnego. BMW 540d z 2001 roku. Oj tak, mówimy tu o samochodzie, który stanowi połączenie luksusu wraz z osiągami. Ten model Bawarki zasługuje na uwagę nie tylko z powodu jego eleganckiego wyglądu, ale również zaawansowanych technologii, takich jak system sterowania gestami, zaawansowane systemy wspomagające bezpieczeństwo jazdy, a nawet kierunkowskazy. Ale do rzeczy. Klient, który się zgłosił do BEKER Polska, był zszokowany, kiedy otrzymał odszkodowanie od ubezpieczyciela i szczerze mówiąc ani trochę mu się nie dziwię. Cena za godzinę pracy lakiernika została zaniżona do poziomu 80 zł na godzinę, podczas gdy w rejonie zamieszkania klienta cena za jedną godzinę wynosi 125 zł. To tak jakby ktoś wam nagle obciął pensję o prawie połowę, bo tak.
Nie, no to nie do wiary. Nie, to być nie może.
To oznacza, że różnica w kosztach samego lakiernika wyniosła aż 2053 zł. Całkiem ładna sumka, muszę przyznać.
2 złote ci mogę dać.
5.
Ale chciałeś dwójkę.
Ale daj 3.
Ale uwaga, to jeszcze nie koniec niespodzianek. Ubezpieczyciel zadecydował, że taką piękną bębkę można naprawić najtańszymi zamiennikami części prosto z Dalekiego Wschodu. Czajcie? Ktoś wam kasuje auto i jeszcze je naprawia byle jak po taniości, zamiast jakoś wam to wszystko wynagrodzić.
Pewnie, po co przepłacać, skoro można wyklepać. Gadałem z Szymonem, szpachlę położy, że prawie nie będzie widać.
W BEKER Polska rzeczoznawca policzył ceny części oryginalnych i z 25 tysięcy złotych zrobiło się 40 tysięcy złotych. Mówimy tu aż o 15 tysięcy złotych różnicy. Za tyle to ja bym sobie życie na nowo ułożył. Jeśli myślicie, że to już wszystko, to niestety jesteście w błędzie. Ubezpieczyciel stwierdził, że pomaluje tylko połowę nowych części i zamiast 2700 złotych przeznaczył na to tylko 1500. I to mówimy o samym materiale lakierniczym.
Tak się nie robi. Panowie, wychodzimy.
Ja rozumiem, że ciężkie czasy i w ogóle, ale to już chyba trochę lekkie przegięcie. Podsumowując, ubezpieczyciel zaoferował 36 700 zł odszkodowania, twierdząc, że to i tak bardzo hojnie i że w ogóle to on to do interesu tylko dokłada. Prawda była jednak nieco inna, bo analizując sprawę zgodnie z prawem, przysługujące odszkodowanie wyniosło aż 22 tysiące złotych więcej i na konto naszego klienta finalnie trafiło 59 tysięcy złotych.
Ile?
To świetny przykład na to, jak ważne jest korzystanie z usług profesjonalnych rzeczoznawców motoryzacyjnych, takich jak BEKER Polska. Znamy wartość Twojego samochodu, znamy wartość Twojej ciężkiej pracy i wiemy, jak zabezpieczyć Twoje interesy. Dlatego właśnie zachęcamy do komentowania i dzielenia się swoimi doświadczeniami. Pamiętajcie, że każdemu z Was przysługuje sprawiedliwe odszkodowanie, niezależnie od tego, czy masz luksusowy samochód, czy skromnego miejskiego bolida. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.